Detektyw Nosek, Czarna Broda i porywacze. Marian Orłoń. Kuba nie wierzy własnym uszom. Obiad przeszedł w miłym nastroju. Po obiedzie pan Ambroży zapalił fajkę, a Kuba usiłował sobie wyobrazić rzecz przyjemniejszą od jedzenia. Okazało się jednak, że taka rzecz nie istnieje. Punktualnie o wpół do siódmej obaj przyjaciele opuścili gospodę i udali się do domu aptekarza. O, to tutaj jest złodziej? Zdziwił się pies. Ciekawe. Apteka była już zamknięta, ale wywieszka na drzwiach informowała, że w nagłych wypadkach należy dzwonić do prywatnego mieszkania państwa Motylków. Czy nasz wypadek jest nagły? Spytał Kuba, gdy stanęli przed drzwiami oznaczonymi wizytówką Z B Motylkowie. Pewnie, odrzekł Ambroży, przyglądając się bacznie wizytówce. Co tam ciekawego widzisz? Zainteresował się pies. Jedną ogromnie ważną literkę, odpowiedział detektyw i zadzwonił. Drzwi otworzył gospodarz, który powitał wylewnie gości i poprosił ich do środka. Pijemy akurat herbatę i będzie nam miło, jeśli pan inspektor zechce nam towarzyszyć, powiedział. Rzeczywiście przy stole siedziała cała rodzina, a na stole dymiły filiżanki z herbatą. Wejście niespodziewanych gości zakłóciło ten rodzinny nastrój. Pani Motylkowa zerwała się od stołu, wyrzuciła z siebie niezliczoną ilość słów, usadowiła pana Noska na honorowym miejscu i z promiennym uśmiechem popędziła do kuchni po filiżankę. A może coś dobrego dla pieska? Zapytała od progu, wzruszając tym niezmiernie Kubę. Pan Ambroży podziękował i przyjrzał się pozostałym członkom rodziny. Córka aptekarza była szczupłym podlotkiem o wdzięcznie zadartym nosie. Po spojrzeniach, jakie rzucała Kubie, można było poznać, że przepada za psami. Jej brat miał wygląd przyszłego wynalazcy. Gdyby Chińczycy nie wymyślili prochu, na pewno dokonałby tego młodszy motylek. Ostatnią osobą, na której spoczęły oczy Ambrożego, był Zenek, siostrzeniec aptekarza. Nie odwzajemniał jednak zainteresowania. Wodził wzrokiem po suficie, jakby się tam działy rzeczy znacznie ciekawsze niż ta wizyta. W tej chwili do pokoju wróciła pani Motylkowa i zasypała wszystkich słowami. Herbata dla pana inspektora, proszę bardzo, może ciasteczko, sama piekłam. Ogromnie się cieszę, że nas pan odwiedził. Tyle o panu słyszałam. Nabrała tchu i spytała szeptem, czy przynosi pan jakieś wiadomości? Owszem, łaskawa pani, przynoszę dobre wiadomości i pani rękawiczki. Ręka aptekarzowej podająca panu Noskowi ciastko znieruchomiała w powietrzu. Rękawiczki?
O jakich rękawiczkach pan mówi? O tych, odparł pan Nosek, podając pani Motylkowej czarne, jedwabne rękawiczki znalezione rano w krzakach. Aptekarzowa rzuciła na nie wzrokiem i wykrzyknęła w najwyższym zdumieniu. Moje! Gdzie je pan znalazł? Niedaleko stąd. Cieszę się, że mogę je pani oddać. Pani Motylkowa była tak zaskoczona, że nawet nie spytała, skąd pan Nosek wiedział, że rękawiczki stanowią jej własność. Teraz wierzę, że pan wykryje złodzieja pozytywki, powiedziała z głębokim przekonaniem. Już go wykryłem, proszę pani, oznajmił Ambroży. W pokoju zrobiło się cicho. Pan Ambroży udał, że nie dostrzega pytających spojrzeń i jakby nigdy nic sięgnął po fajkę. Nabił ją tytoniem i spytał, czy może zapalić. Po czym wyjął z kieszeni zapałki, nie śpiesząc się zapalił fajkę i położył pudełko z zapałkami na stole. Uczynił to w taki sposób, żeby jedna z obecnych osób mogła widzieć zapisane na pudełku cyfry cztery kropka dwadzieścia pięć, siedem kropka piętnaście, dwadzieścia jeden kropka trzydzieści. Zaciągając się dymem, obserwował tę osobę. Widział strach w jej oczach i wcale się nie dziwił, że ręka sięgająca po filiżankę drżała. Pierwszy odezwał się aptekarz. E, powiedział pan przed chwilą, że wykrył pan sprawcę kradzieży. Czy mógłby nam pan zdradzić jego nazwisko? Oczywiście. Myślę, że powinniśmy do niego natychmiast pójść i odebrać mu naszą własność, wtrąciła aptekarzowa. To nie będzie konieczne, odpowiedział jej pan Ambroży. Jak to? Nie będzie konieczne, ciągnął detektyw, bo sprawca kradzieży znajduje się w tym pokoju. Wrażenie tych słów było piorunujące. Pani Motylkowa chwyciła się za głowę, pan Motylek chciał zaprotestować, ale na kilka sekund zaniemówił. Kuba nie wierzył własnym uszom i tak gwałtownie podniósł łeb, że uderzył nim o krzesło, a osoba, na której spoczął wzrok Ambrożego, chciała się zerwać od stołu, ale nie starczyło jej na to sił. Pan żartuje, wykrztusił wreszcie aptekarz. To jest niemożliwe. Nie żartuję, rzekł poważnie detektyw. Osoba, która przywłaszczyła sobie pozytywkę, jest wśród nas. Mam nadzieję, że nie będę musiał wskazywać jej palcem. Wierzę, że sama wstanie i przyzna się do winy. Pan Ambroży umilkł i patrzył gdzieś w kąt pokoju. Nad stołem zawisła ciężka cisza. Tylko zegar odmierzał mijające sekundy i nagle tę ciszę rozbił rumor odsuwanego krzesła. Wszyscy spojrzeli w tym kierunku i ujrzeli wstającego od stołu Zenka. Zenek? Jęknęła pani Motylkowa. A więc to ty! Nie dowierzał aptekarz, a Zenek stał ze spuszczoną głową i milczał. Idź do swego pokoju i przynieś pozytywkę, powiedział cicho Ambroży. I Zenek poszedł. Przy stole zapanował przykry nastrój. Pan Motylek milczał nachmurzony. Młode pokolenie motylków siedziało bez ruchu z oczami wbitymi w filiżanki. Kuba przeżywał drugie wielkie zaskoczenie w ciągu tego tygodnia, a pani Motylkowa ściskała czoło i powtarzała: nigdy bym nie przypuszczała.
Nigdy. Ale jak pan do tego doszedł, że to Zenek? Pan Ambroży wyjął z ust fajkę, ważył ją przez chwilę w dłoni, a potem zaczął mówić. Od samego początku domyślałem się, że pozytywka kryje jakąś tajemnicę i że ukradł ją ktoś, kto tę tajemnicę znał. Podejrzanych było wielu: sąsiedzi, rodzina, uczeń zegarmistrza. Z rozmowy z panem Bratkiem dowiedziałem się o istnieniu Zenka i wtedy zrodziło się we mnie pierwsze podejrzenie. Zenek odwiedził w przeddzień kradzieży zegarmistrza i w pańskim rzekomo imieniu dopytywał, kiedy będzie można odebrać pozytywkę. Wujek się nie może doczekać, rzucił na odchodnym. Zastanowiło mnie, dlaczego nie odebrał pan pozytywki tego samego dnia, skoro tak bardzo zależało panu na pośpiechu. Odpowiedź mogła być tylko jedna. Zenek nie zawiadomił pana, że pozytywka jest naprawiona. Moje przypuszczenia potwierdziły się podczas rozmowy z panem. E, Powiedział pan, że Zenek dopiero wczoraj rano przekazał panu tę ważną wiadomość. Dlaczego uczynił to z takim opóźnieniem? Nie trudno na to pytanie odpowiedzieć. Dlatego, że ta wiadomość była potrzebna tylko jemu. Poszedł po nią dla siebie, a nie dla pana. Zenek chciał zdobyć skarb. Zdawał sobie sprawę, że ten go zdobędzie, kto pierwszy będzie miał w swoich rękach zreperowaną pozytywkę. Dlatego jej pilnował, dlatego o nią pytał, a pana zawiadomił o swej wizycie u zegarmistrza dopiero wtedy, gdy pozytywka była w jego posiadaniu. Ale to były tylko domysły, opowiadał dalej detektyw. Na szczęście złodziej zostawił po sobie kilka pamiątek. Jedwabną nitkę, która, jak się słusznie domyślałem, pochodziła z rękawiczek, odcisk buta, ślad na łomie i pudełko z zapałkami. Jeśli kradzieży dokonał Zenek, myślał, to idąc drogą, jaką on w nocy przebył, powinienem znaleźć jakiś ślad. Może rękawiczki, może łom. <laughs> Nie omyliłem się. W kępie krzaków w połowie drogi między pracownią pana Bratka a domem państwa znalazłem i rękawiczki, i łom. W domu porównałem nitkę, którą złodziej zostawił na drzwiach pracowni, z rękawiczkami. Nie było najmniejszej wątpliwości, że rękawiczki należały do włamywacza. Wyhaftowany zaś na nich monogram wskazywał, że pochodziły z państwa domu. Dalszego dowodu dostarczyło mi pudełko z zapałkami. Właśnie to. Pan Nosek wskazał na leżące przed nimi zapałki. Dowiedziałem się od pana, że Zenek wybierał się wczoraj do rodziców. Rodzice mieszkają w Gołąbkowie, czy tak? Zwrócił się do aptekarza. Ten skinął głową. Pan Nosek mówił dalej. Otóż miłośnik pozytywek również wybierał się do tego miejsca. Powiedziały mi o tym tajemnicze cyfry, które nocny gość pana Bratka zapisał na pudełku. Proszę spojrzeć. Domyśliłem się ich znaczenia. Są to godziny odjazdu pociągów. Poszedłem na dworzec i bez trudu odnalazłem te cyfry w rozkładzie jazdy. O godzinie czwartej dwadzieścia pięć, siódmej piętnaście i dwudziestej pierwszej trzydzieści odchodzą właśnie pociągi do Gołąbkowa.
Zenek pogrążał się coraz bardziej. Na wszelki wypadek spytałem o Gołąbkowo Józka Brzęczyka, drugą osobę podejrzaną. Zdziwienie Józka było tak szczere, że oczyściło go z wszelkich podejrzeń. Pozostał Zenek. Dziś, tu przy tym stole poddałem go ostatniej próbie. Pokazałem rękawiczki, posłużyłem się jego zapałkami. Wynik tej próby przekonał mnie ostatecznie o słuszności moich podejrzeń. Zaryzykowałem ostatni krok. Wezwałem Zenka, żeby się przyznał do winy i... Zenek się przyznał. Pan Nosek zapalił fajkę, która w czasie opowiadania zgasła, i pyknął parę razy. A gdyby ta dzisiejsza próba zawiodła? Gdyby Zenek się nie przyznał? Spytał rzeczowo aptekarz. To co wtedy? Przecież rękawiczki mojej żony mógł sobie przywłaszczyć ktoś inny, a do Gołąbkowa nie tylko Zenek jeździ. Proszę nie zapominać, że miałem jeszcze dwa dowody, odcisk buta i próbkę pisma na pudełku z zapałkami, których dotychczas nie wykorzystałem. Gdyby Zenek się nie przyznał, zrobiłbym z nich użytek. Pani Motylkowa nie wytrzymała. Jest pan cudotwórcą, orzekła. Jestem tylko starym detektywem, proszę pani, sprostował skromnie Ambroży. W tym momencie do pokoju wszedł Zenek z pozytywką. Bez słowa postawił ją na stole. Wszystkie oczy spoczęły teraz na niej, na starej rodzinnej pamiątce, która miała wskazać drogę do skarbu. Fragment książki Detektyw Nosek, Czarna Broda i porywacze. Czytał Tomasz Rafałowicz.